Cześć, witajcie w moim kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym polecić Wam trochę książek na lato. Są to książki, które bardzo mocno kocham i które mam nadzieję pokochacie również Wy. Więc chwilami też może zrobić się tutaj dość emocjonalnie, bo gdy coś kocham, pokazuję to całą sobą, sorki za to. I są to książki, które w większości przypadków jakoś tak skojarzyły mi się z wakacjami, bo na przykład wakacje to czas przygód, więc będzie tutaj troszeczkę przygodówek. Wakacje to też czas, kiedy bywa bardzo, bardzo gorąco, kiedy jest gorąco, idziemy sobie nad jezioro albo nad morze, żeby się ochłodzić, siadamy na plaży, na plaży jest piasek, moje pierwsze skojarzenie z piaskiem to oczywiście pustynia, a zatem książką, którą koniecznie musicie przeczytać tego lata, nie daruję Wam tego, jest Pieśń pustyni Grzegorza Wielgusa, moja najnowsza obsesja, polska fantastyka na światowym poziomie, książka, w której podobało mi się absolutnie wszystko i świat stworzony przez Grzegorza Wielgusa, i cała ta fabuła, i te wszystkie wątki, które tutaj się pojawiają, i język, jakim ta książka została napisana, i bohaterowie, relacje pomiędzy bohaterami. Zira Karamis to jest taki bardzo fajny wątek romantyczny, Karamis, którego po prostu kocham ponad życie, Astris, która jest glifotwórczynią, to znaczy, że posiada taki dar, który pozwala jej odczytywać z pisma innych ludzi ich sekrety. Do tego Teris, który jest złodziejem, który wtapia się w cienie innych ludzi. No słuchajcie, tu takie rzeczy się dzieją, że to się w głowie nie mieści. O tej książce Wam ostatnio opowiadałam, więc nie chcę za bardzo się powtarzać, więc jakby co, zapraszam do zobaczenia tego filmu, podlinkuję go Wam w opisie poniżej. Teraz jednak chciałabym przeczytać Wam opinię Oli. Ola to moja obserwatorka, która oznaczyła mnie pod postem Grzegorza, napisała właśnie, że z mojego polecenia przeczytała tę książkę i że bardzo jej się spodobała. Więc co zrobiłam? Od razu napisałam, jak tam Karamis, czy też kochasz Karamisa? No więc Ola wtedy wysłała mi taką prywatną wiadomość, którą Wam może teraz przeczytam. Nie będę u Grzegorza Wielgusa pisać peanów o facetach przez niego wykreowanych. <laughs> Cała książka jest świetna, aż żal, że w mediach książkowych ludzie zachwycają się miernymi książkami zagranicznych autorów, a na naszym podwórku jest taka perełka, zgadzam się. Czytałam ostatnio Pokrzywę i Kość i w porównaniu z Wielgusem, to jej autorka mogłaby Wielgusowi co najwyżej temperować ołówki. Dobrze wiedzieć, ponieważ o tej książce teraz jest bardzo głośno w bookmediach. Mam wrażenie, że wszyscy dają tej książce 5 na 5 gwiazdek, no ale skoro autorka tej książki mogłaby Wielgusowi co najwyżej temperować ołówki, to chyba sobie odpuszczę tę pozycję, no chyba że komuś z Was bardzo się podobała i przekonacie mnie do tego, żebym się za nią zabrała. Oczywiście skojarzenia z Danielle L. Jensen nasuwają się same. I właśnie tutaj Danielle L. Jensen, chodzi o te relacje, które tworzy Grzegorz Wielgus w tej książce. To trochę przywodziło mi na myśl na przykład te relacje tutaj, Lara, Aren, Królestwo Mostu, Zdradziecka Królowa. Przypomnę może Wam o tych książkach, jeszcze jest Niechciany Następca, ponieważ w październiku pojawi się Wieczna Wojna, czyli ostatni tom chyba, tak mi się wydaje, nie wiem, czy to będzie ostatni tom, na pewno czwarty tom tej serii i bardzo mocno czekam na te książki i na pewno będę chciała sobie to wszystko odświeżyć. I to jest taka fantastyka, taka new adult można powiedzieć, fantastyka z wątkiem Enemies to Lovers, ta chemia pomiędzy Larą oraz Arenem jest naprawdę niesamowicie namacalna. Do tego ten świat stworzony przez Danielle L. Jensen, tutaj w ogóle mamy też brata Lary jakby co. No i też jeszcze te wszystkie intrygi polityczne, naprawdę bardzo mocno kocham. Zresztą nie bez powodu mam tę serię chyba w 5 różnych wydaniach, więc na pewno będę chciała sobie zrobić reread tych książek, zanim wezmę się za Wieczną Wojnę. Gdyby ktoś chciał razem ze mną czytać Danielle L. Jensen, Możecie się przyłączyć, możemy sobie zrobić jakiś wspólny maraton. Co wy na to? Tylko piszcie, czy chcecie taki maraton i kiedy taki maraton by Wam odpowiadał. Bardzo chętnie zrobiłabym sobie maraton z Danielle L. Jensen, bo bardzo mocno ją kocham. Także też przy okazji polecam na wakacje, jak zresztą chyba co roku, ponieważ wakacje bez Danielle L. Jensen to nie wakacje. Także wrócimy sobie jeszcze na chwilę do tego, co Ola pisała o Pieśni Pustyni. Wielgus ma zarąbiste poczucie humoru, a nie czekajcie, bo wcześniej, czekajcie, czekajcie, napisała, że Danielle L. Jensen, skojarzenia z Danielle L. Jensen nasuwają się same przez wielowątkowość bohaterów, relacja z Karamisa, oczywiście świetnie nakreślona. I teraz tak, Wielgus ma zarąbiste poczucie humoru, zresztą widać to też na jego profilu na Instagramie, seria autor kontra redakcja, więc zapraszamy Was do tego, żebyście obserwowali Grzegorza Wielgusa <laughs> na Instagramie. Ja już to zrobiłam, po prostu gdy zaczęłam czytać tą książkę, odkryłam, że ten autor jest na Instagramie, od razu wiecie, obserwacja i od razu zaczęłam do niego wypisywać, nie, jak bardzo kocham tę książkę i żeby nie krzywdził Karamisa, bo coś mu zrobię. W książce to też widać, jest przy tym błyskotliwy, pomysłowy, ma niesamowitą wyobraźnię. I tutaj właśnie też Ola pisze, że bardzo lubi wątek Staurosa. Ja tak trochę średnio, bo on nie był za bardzo rozbudowany, może będzie gdzieś dalej rozbudowany. I napisała jeszcze, że jak czytała, to miała takie skojarzenia, jeśli chodzi o sposób pisania konstrukcji, że jest podobnie jak u Bretta w cyklu demonicznym, czy jak u Chakraborty w Mieście Mosiądzu. Chodzi o klimat, taki specyficzny vibe książek z pogranicza przygody, fantasy, obyczaju, z niewielką dawką, ale jednak fajnie poprowadzonego i prawdziwego, w sensie, w którym można uwierzyć romansu. Zgadzam się, no przepraszam Was bardzo, ale ja naprawdę dawno nie widziałam tak świetnie poprowadzonego wątku miłosnego. Czasami mam wrażenie, że te wszystkie autorki, które piszą te takie wszystkie bardzo popularne książki, takie trochę new adult, jeszcze jakieś takie smuty i tak dalej, nie tworzą tak świetnych relacji, jak czasami facet stworzy. No bo też na przykład Rick Riordan, Percy i Annabeth, uważam, że to jest świetnie wykreowana para. No i tutaj Grzegorz Wielgus też stworzył świetną parę z Irakrami. Dobra, nic wam nie będę mówić o tym. Świetnie, że polecasz tą książkę, bo ma szansę dotrzeć do wielu czytelników, na co zasługuje sam autor, jak i czytający. Więc słyszeliście Ole, czytajcie, błagam was, czytajcie Pieśń Pustyni, bo ta książka to życie jest naprawdę świetna. Jeżeli też lubicie, powiedzmy takie, jeżeli lubicie, <laughs> mówiłam, będą tutaj przyjęzyczenia, ponieważ emocje doszły do głosu. Chodzi o to, że kolejną książką w takich pustynnych klimatach, tylko taką bardziej młodzieżową, bo Pieśń Pustyni nie jest młodzieżówką. Ta książka, którą teraz Wam pokażę, to jest książka młodzieżowa i też pewnie Wam ją pokazywałam w jakimś filmie o książkach na lato. No ale co zrobić? Ona bardzo kojarzy mi się z latem. To jest Buntowniczka z pustyni. Ta seria jest trochę taka zapomniana, właściwie to jest trylogia, bo jeszcze mamy tutaj Zdrajcę Tronu, który był genialny. To jest najlepsza część tej trylogii. Ona jest trochę nierówna, od razu Wam powiem, bo Buntowniczka z pustyni jest bardzo, bardzo dobra, jest bardzo przygodowa. Mamy tutaj Amani, która chce jakoś uciec spod opieki swojego despotycznego wuja, której ma w tym pomóc taki konkurs strzelecki. Poznaje tam Gina, ale nie tego Gina, ducha z butelki, <laughs> tylko Gina, takiego cudzoziemca przystojnego i w ogóle. I tutaj się dzieje. Naprawdę świetna książka. Tutaj mamy intrygi polityczne, bardzo fajne, bardzo mi się podobały i postać sułtana, naprawdę genialna. Duchy rebelii były najsłabsze, mam wrażenie.
Ale mimo wszystko trzymały jakiś tam poziom i jakoś tak mimo wszystko jestem zadowolona z tej trylogii i myślę, że będę Wam ją zawsze polecać. U nas bardzo ładnie te książki wznowiło wydawnictwo, znaczy wznowiło, wydało wydawnictwo Winidia i miałam te książki, pozbyłam się ich, teraz trochę żałuję, bo co prawda te okładki podobają mi się bardziej, ale jednak jeżeli chodzi o nasze polskie wydanie, to ono ma, z tego co pamiętam, skrzydełka, więc po prostu się te książki nie niszczą tak. Także jakby co, trylogię tę Wam polecam bardzo gorąco. Jeżeli chodzi o takie pustynne klimaty, przechodzę do też mojej kolejnej obsesji, to jest po prostu, to będzie też obsesja życia i tą książką jest Egipcjanin Sinue Miki Waltariego. Dopiero teraz ją przesłuchałam, bo ta książka chodziła mi po głowie już od dłuższego czasu. Widziałam ją w Empiku i tak zastanawiałam się, czy czytać, czy nie. Widziałam też Medicusa, bo ostatnio znowu wzięło mnie takie powieści historyczne. Ja się generalnie rzecz biorąc wychowałam na powieściach historycznych. Zresztą chyba zauważacie to, że ja lubię takie właśnie czy powieści historyczne, czy też jakieś nawiązania do mitologii. No nie bez powodu polecam na przykład książki Ricka Riordana, bo ja właśnie lubię takie książki z jakimś historycznym zacięciem. Może właśnie dlatego wylądowałam na archeologii, mamy odpowiedź na to pytanie. Więc jeżeli chodzi o Egipcjanina Sinue, zastanawiałam się kupić czy nie, zobaczyłam, że jest to w aplikacji BookBeat, więc postanowiłam przesłuchać i przepadłam. Akcja Egipcjanina Sinue, ona rozgrywa się w XIV wieku przed naszą erą i to jest Egipt, Egipt czasu faraonów. Już Wam pokazuję okładkę Egipcjanina Sinue. Oceniłam tą książkę na 5 gwiazdek, lektora też oceniłam na 5 gwiazdek. To jest coś tak przegenialnego. To znaczy Egipcjanin Sinue to jest lekarz, który za młodu jest strasznie durny. Sinue, byłeś naprawdę bardzo, bardzo durny. To, co zrobiła z nim Nefer, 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 zostawiałam bez komentarza, ale to było potrzebne, żeby on w ten sposób rozpoczął swoją wielką przygodę po starożytnym świecie. Dzięki niemu poznajemy kulturę minojską, babilońską, bywamy, znaczy przebywamy w Syrii przez jakiś czas, czy też poznajemy kulturę hetycką. Generalnie rzecz biorąc, Sinue tak sobie podróżuje i doszkala się, ponieważ jest lekarzem i tam różnych rzeczy się uczy i ma naprawdę przegenialnego niewolnika, który staje się jego przyjacielem, Kapacha, czy Kapecha, Kapacha, Kaptacha, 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 bo trochę mylę się jeszcze z imionami, dopiero co skończyłam to czytać, słuchajcie, Kaptacha, który jest naprawdę przegenialnym niewolnikiem, aż nawet musiałam tutaj sobie zapisać jedną rzecz, ponieważ bardzo mi się spodobało, jak on powiedział Sinue w pewnym momencie, że jego język jest jak nieposkromione zwierzę, które nie chce zaznać spokoju, to prawda, on w ogóle bardzo dużo gada i też nie boi się powiedzieć swojemu panu, że jest durny, tylko zanim mu to powie, to chowa swój kijek gdzieś tam, żeby Sinue go nie zdzielił tym kijkiem, też bez żadnej, nie wiem, bez żadnego skrępowania mówi mu wprost, że go okrada, ale nie tak jakby okradał innych, ponieważ no, bardzo go lubi, także ta ich podróż jest naprawdę przegenialna. I jeszcze właśnie Egipt faraonów za czasów Echnatona, który próbował wprowadzić reformy w Egipcie, wprowadzić monoteizm, Realizm w sztuce, ta scena, gdy właśnie Sinue widzi po raz pierwszy takie realistyczne przedstawienie tego faraona, no po prostu nie, to jest przegenialne. Ja teraz mam obsesję na tym punkcie, dopiero co skończyłam tego słuchać, więc muszę sobie to jeszcze przetrawić. Jeżeli macie BookBeat, bardzo gorąco zachęcam Was do tego, żebyście wysłuchali sobie Egipcjanina Sinue. To jest ogólnie powieść historyczna z 45 roku i dopiero teraz jej wysłuchałam, dopiero teraz się z nią zapoznałam. Nie wiem, co robiłam ze swoim życiem, naprawdę jest przegenialna. Kocham Egipcjanina Sinue. To jest po prostu chyba już taki klasyk, tak mi się wydaje. Książka fińskiego autora, podobno właśnie bardzo znana, ja jej nie znałam, dopiero teraz ją poznałam i jestem zakochana, więc jeżeli macie BookBeat, bardzo gorąco Wam ją polecam. I też od razu mówię, że teraz będę sobie słuchać Medicusa, Noah Gordona, tak ta książka wygląda, ją też można chyba kupić, czy coś tam. Widziałam taka ładna niebieska okładka w Empiku bodajże, ale najpierw sobie przesłucham, czy rzeczywiście będę chciała mieć tę książkę i tutaj akcja rozgrywa się w XI-wiecznym Londynie, więc no zobaczymy i też chyba chodzi o jakiegoś lekarza, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, więc właśnie, jeżeli nie macie BookBeat, to oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście założyli sobie BookBeat, <laughs> tę aplikację, przepraszam, ale te emocje za sprawą Egipcjanina Sinue, one są cały czas we mnie żywe. I przypominam o moim kodzie ANITA, jeżeli użyjecie tego kodu podczas rejestracji do BookBeat, otrzymacie 30-dniowy darmowy dostęp do tej aplikacji, żeby ją sobie przetestować i w ramach tego testowania będziecie mieć chyba 20 godzin słuchania, czytania, więc wszystkie informacje na ten temat znajdziecie w opisie poniżej razem z linkiem do BookBeat. Naprawdę bardzo gorąco Wam polecam. Raz jeszcze kod ANITA, Egipcjanin Sinue. To życie, naprawdę tak bardzo ta książka mi się spodobała, tak siadła, że to się w głowie nie mieści, więc teraz będę sobie słuchać Medicusa. Także tak swoją drogą zamówiłam sobie Egipcjanina Sinue, bo bardzo mi się podobało, gdy tego słuchałam i tak sobie stwierdziłam, że też fajnie będzie to przeczytać i pozaznaczać różne fragmenty w tej książce, więc no, przesłuchałam, zamówiłam. Ja naprawdę nie wiem, po co mi te audiobooki, bo niby te audiobooki są po to, żeby oszczędzać miejsce na półkach, a ja, wiecie, przesłuchałam i zamówiłam bez komentarza. Pozostając w takich, powiedzmy, egipskich klimatach, mam tutaj jeszcze jedną książkę, którą bardzo gorąco polecam. To znaczy te egipskie klimaty to tak, jakby to powiedzieć, może nie do końca. Chodzi o to, że dobra, Czas Mumii. <laughs> Czas Mumii, czyli Serce w bandażach Alexa Falcona i Ezry Foxa. Jest to para komików, która w tej książce wyśmiała młodzieżówki z gatunku paranormal romance, głównie Zmierzchowi się dostało. I jest to naprawdę coś przezabawnego. Główna bohaterka jest licealistką, która ugania się za Setem, który jest mumią, tylko że do niej nie dochodzi to, że on jest mumią. Myśli, że jest hipsterem. I w tej książce są te wszystkie schematy, które są w tych wszystkich książkach młodzieżowych właśnie z tego gatunku. I te schematy są wyolbrzymione i obśmiane na różne sposoby. Bardzo mocno polecam Wam tę książkę, jeżeli lubicie parodię. Moim zdaniem była genialna, to znaczy, wiecie, to nie jest nic ambitnego, to nie jest książka, nie wiem, 5 na 5 i tak dalej, ale naprawdę świetna, bardzo dobrze się przy niej bawiłam i widziałam, że ona dalej jest dostępna, można ją spokojnie kupić, więc Bardzo gorąco polecam, może są gdzieś jeszcze e-booki, audiobooki, nie wiem, może w BookBeat, nie wiem, nie sprawdzałam tego. W każdym razie Czas Mumii bardzo mocno polecam, jeżeli chcecie się pośmiać, coś lekkiego też, nie tylko lekkiego jako lektura, ale też lekkiego do walizki, gdybyście chcieli ze sobą zabrać jakąś książkę na wakacje, to bardzo mocno polecam. No i przechodzę do Riordana może, bo tutaj polecimy sobie tymi egipskimi klimatami dalej, ponieważ jedną z moich najukochańszych trylogii Riordana są oczywiście Kroniki Rodu Kane. Pierwszy tom to Czerwona Piramida, mamy tutaj naprawdę świetne rodzeństwo Sadie Cartera, do tego Bastet, Anubisa, dzieje się przygoda, mitologia egipska. Ja naprawdę bardzo lubię takie książki młodzieżowe, właśnie pełne przygód, humoru, z mitologią w tle, co Was chyba specjalnie nie dziwi, jeżeli oglądacie mnie, w sensie moje filmy, mój kanał, śledzicie, co tutaj wrzucam, bo bardzo często polecam książki Ricka Riordana, więc no bardzo mocno polecam, wydaje mi się, że to są świetne książki, zwłaszcza dla młodszej młodzieży. Pozostając w temacie młodzieżówek, takich właśnie mitologicznych, to oczywiście Ostatnio padła gwiazda, Ostatnio padły księżyc, Gracie Kim. To są moje ulubione książki z serii Rick Riordan przedstawia. Zdetronizowały niestety Posłańca Burzy, którego też w sumie mogę polecić. To jest z kolei mitologia majańska, tu mamy mitologię koreańską i to i to jest zabawne. To też jest tak bardzo mocno skupione na wartościach rodzinnych. Opowiadałam Wam już o tych książkach, naprawdę bardzo mocno je kocham. One opowiadają o Riley, która należy do klanu Gom, jest to klan takich szamańskich, koreańskich szamanów. No i ten klan zajmuje się uzdrawianiem, ale powiedzmy Riley nie jest pełnoprawną członkinią tego klanu, chce się nią stać, chce zdobyć te takie magiczne moce, można powiedzieć. No i razem z siostrą Hati wpadają na pomysł, jak to osiągnąć, ale no niestety trochę coś nie pykło, skoro Riley w tej części wylądowała w krainie duchów, więc bardzo mocno polecam. Naprawdę świetna trylogia, czekam z niecierpliwością na trzeci tom. Bardzo mocno kocham, Gracie Kim jest przegenialna. Jeszcze pozostając trochę w temacie tych mitologicznych rzeczy, to oczywiście Słońce i Gwiazda Ricka Riordana, czyli opowieść o Niku D'Angelo. To jest ta najnowsza odsłona Ricka Riordana, chodzi o ten grecko-rzymski cykl. Kolejna książka pojawi się we wrześniu, więc przy okazji możecie sobie odświeżyć na przykład Persiaka, może nawet zrobię jakiś maraton persiakowy, nie wiem, czy chcielibyście 24-godzinny maraton czytania Ricka Riordana, jakby co, ja jestem za. I tak sobie pomyślałam, że w sumie mogłabym odświeżyć sobie trochę te książki, albo na przykład przeczytać po jednym tomie z każdej serii, bo tych serii tutaj jest bardzo dużo, o czym wiecie, jeżeli oglądaliście mój poprzedni film o tym, w jakiej kolejności czytać książki Ricka Riordana, więc myślę, że ta książka, ona jest naprawdę bardzo dobra i myślę, że spodoba się wszystkim fanom Nico D'Angelo. Do tego jest to świetna książka teraz na miesiąc dumy, ponieważ ona między innymi traktuje o byciu queer, Will jest biseksualny, Nico jest gejem, więc kiedy to czytać, jeśli nie w czerwcu? No i też wakacje, bo wiecie, ten taki wakacyjny vibe, w sensie mitologia, przygoda, humor, też tutaj jest, także bardzo gorąco polecam i raz jeszcze bardzo cieszę się, że Nico D'Angelo otrzymał swoją własną książkę, także po prostu cudo, mega mocno kocham, więc jeszcze jedną książką, czekajcie, dobra, zanim przejdziemy sobie do jeszcze jednej książki Riordana, to chciałabym sobie zrobić przerwę na Bandę Niematerialnych Szaleńców I Bandę Szalonych Obozowiczów Marysi Krasowskiej, chociaż wydaje mi się, że też rok temu Wam te książki polecałam. Tutaj mamy Deniego Moona na tropie duchów, tutaj natomiast mamy Deniego na takim obozie amerykańskim. Nie wiem, czy też tak mieliście, ale gdy byłam młodsza i oglądałam filmy pokroju Nie wierz się bliźniaczkom, zawsze marzyłam o tym, żeby pojechać na taki amerykański obóz letni. I tutaj właśnie mamy taki klimat, więc też idealnie na lato. I te książki napisane są bardzo lekkim językiem, właśnie takim Riordanowym, dlatego właśnie te książki tutaj wybrałam, więc bardzo, ale to bardzo mocno polecam. Kocham Daniego Moona. No i mam nadzieję, że Marysia napisze w końcu trzeci tom. Bardzo bym tego chciała, ponieważ to jest naprawdę bardzo fajna. O, znowu mamy polskiego autora, tak swoją drogą, Grzegorz Wielgus. Widzicie, ja tu ciągle pokazuję zagranicznych, więc doceniajmy naszych polskich autorów. Marysia Krasowska, pozdrawiam serdecznie. No i przechodzę do książki Cykl Wiecznego Cesarza Laury Gallego. Tutaj co prawda nie mamy żadnych takich wakacyjnych klimatów. To jest raczej książka dla osób, które bardzo lubią takie językowe łamańce, ponieważ główna bohaterka nazywa się Vinta Nalala... <laughs> I już, ja wiedziałam, ja po prostu wiedziałam, że się wyłożę. Vinta Nelala Landali to jest główna bohaterka i takich imion jest tutaj więcej i to ma znaczenie, dlatego nie chciałam skracać tego do Winta, chociaż w myślach, gdy czytałam tę książkę, skracałam sobie te wszystkie imiona właśnie, ale tak oficjalnie na głos nie chcę tego robić, bo tutaj to ma znaczenie, dlaczego te imiona są takie długie w tej książce. I ona jest 17. wcieleniem Wiecznego Cesarza, bo chodzi o to, że mamy tutaj cesarstwo Akidawi, mamy Wiecznego Cesarza, który rządzi 1000 lat, następnie umiera, no i odradza się w jakimś tam ciele, albo chłopaka, albo dziewczyny, nieważne. I też niezależnie od tego, czy odrodzi się w ciele chłopaka, czy dziewczyny. Tutaj mamy dziewczynę, Vinta Nalala Landali. <laughs> Ona nazywana jest cesarzem. No i właśnie tutaj czekam na ten moment, kiedy obudzą się w niej moce cesarskie, kiedy osiwieje, dlatego właśnie tutaj na okładce jest taka siwa postać, ponieważ tylko cesarz ma takie siwe, białe włosy, ponieważ kiedy to się dzieje, to nagle widzicie też te ręce są tak do góry podniesione, ponieważ w tych rękach drzemie pewna moc, więc z jednej strony mamy Vinta Nelala Landali, a z drugiej strony mamy Kelana, chłopaka, który gdzieś tam wychowuje się w odległych zakątkach Akidawi. Ich drogi się skrzyżują, nie powiem jak, nie powiem, co tutaj się wydarzy. Powiem tylko, że jest to naprawdę świetna fantastyka, taka 11+. Gdybym miała określić wiek, to 11+ do 13, mniej więcej te widełki, tak mi się wydaje, ponieważ jest to bardzo prosta fantastyka i jeżeli chodzi o takich bardzo wytrawnych, zagorzałych fanów fantasy, gdzieś tam to pod koniec może trochę rozczarować, że te rozwiązania są może trochę zbyt proste. Mi osobiście to nie przeszkadzało, bardzo mocno kocham tę książkę, objęłam ją patronatem medialnym, ponieważ uważam, że to jest świetna fantastyka właśnie dla młodszej młodzieży. Fantastyka bardzo pomysłowa. Laura Gallego jest ogólnie bardzo znana w Hiszpanii, podobno tak bardzo jak, nie wiem, u nas Remigiusz Mróz. Wszyscy tam czytają Laurę Gallego, wszyscy bardzo mocno tam ją znają i kochają, więc cieszę się, że Laura Gallego jest też u nas wydawana. Kiedyś została u nas wydana, to znaczy została u nas wydana taka trylogia Strażnicy Cytadeli, którą też swoją drogą polecam, nawet latem możecie sobie przeczytać, bo czemu nie?
Tylko Strażnicy Cytadeli to taka książka powiedzmy 14+ powiedziałabym. To 11+ naprawdę bardzo fajnie się czytało, te wszystkie rozwiązania takie fabularne, pomysły na fabułę, pomysły na pewne rzeczy w tej książce są genialne, bardzo mi się podobała, nawet pomimo swojej prostoty, ale wiecie, mówię to z perspektywy dorosłego czytelnika. Myślę, że taki 11-latek nie zwróci uwagi na te rzeczy, na które ja zwróciłam. W każdym razie kocham, świetna historia i polecam. No i wracam do Riordana, bo mam tutaj Córkę Głębin. Specjalnie Riordana zostawiłam teraz, bo chodzi o to, że za sprawą tej książki chcę nawiązać do Juliusza Verne'a, którego tak swoją drogą też znajdziecie w aplikacji BookBeat, więc bardzo gorąco polecam. To znaczy jeszcze nie słuchałam tych audiobooków, ale tak sobie pomyślałam, że może właśnie tego lata sobie je przesłucham. Na pewno będę chciała przesłuchać 20 tysięcy mil podmorskiej żeglugi. Tutaj tak swoją drogą właśnie mamy do czynienia z potomkami kapitana Nemo. Ta książka to jest taki hołd złożony Juliuszowi Verne'owi, więc jeżeli nie lubicie mitologicznego Riordana, to chciałam zaznaczyć, że tutaj ten Riordan jest zupełnie inny. To jest taka morska, oceaniczna przygoda właśnie nawiązująca do kapitana Nemo, więc tak, bardzo mocno polecam młodzieży. Tutaj natomiast właśnie mamy Juliusza Verne'a, który był prekursorem powieści przygodowych. On był takim wizjonerem, jego powieści bardzo mocno wybiegały tak w przyszłość. Nie wiem, jak dzisiaj zostałyby odebrane przez, dajmy na to, młodzież, bo wiem, jakie książki obecnie młodzież czyta, na przykład Rodzinę Monet. Natomiast ja osobiście jako dzieciak uwielbiałam książki Juliusza Verne'a i chętnie do nich powrócę. Moimi ulubionymi były Dzieci kapitana Granta, 20 tysięcy mil podmorskiej żeglugi. Do tego też bardzo lubiłam, czekajcie, jak to się nazywało? W 80 dni dookoła świata. To w ogóle była fajna historia o brytyjskim dżentelmenie, Foggu, który założył się z kimś tam o jakieś takie duże pieniądze, że w 80 dni no, cały świat zwiedzi, tak? I teraz może to nie robi takiego, wiecie, jakby to powiedzieć, zgubiłam wątek. Nie zgubiłam wątku, tylko nie wiem, nie potrafię dobrać słowa. Teraz to nie robi takiego wrażenia, o właśnie, wrażenia, nie robi takiego wrażenia, bo wiecie, wsiadamy w samolot i okrążamy sobie ziemię jak tylko chcemy. Natomiast w XIX wieku to było trochę bardziej skomplikowane i ta książka jest właśnie taka pełna przygód, dużo fajnych rzeczy się tutaj dzieje, więc też polecam. Jak również Podróż do wnętrza Ziemi. Podróż do wnętrza Ziemi, od razu przypomniała mi się też ta ekranizacja z Brendanem Fraserem i tym aktorem, który grał Pitę w Igrzyskach Śmierci. <laughs> Bardzo fajny film swoją drogą, bardzo mocno lubię, więc też przy okazji polecam, gdybyście chcieli sobie coś takiego fajnego, wakacyjnego obejrzeć. Właśnie film inspirowany twórczością Juliusza Verne'a. Wydaje mi się, że Juliusz Verne, warto do niego wracać, warto o nim mówić, więc myślę, że sama będę musiała go sobie niebawem odświeżyć. Także skoro już nawiązałam do, czekajcie, Igrzysk Śmierci czy do podróży do wnętrza Ziemi, bo tam dinozaury też się pojawiają. Dobra, zacznijmy sobie od dinozaurów. Michael Crichton, wiem, co roku wam to pokazuję, ale naprawdę bardzo mocno kocham, a pokazuję dlatego, że w sierpniu bodajże wyjdzie Zaginiony Świat, czyli kolejna część Parku Jurajskiego i na okładce będzie Velociraptor, taki zielony. Wydaje mi się, że to był raptor, tylko raz widziałam tę okładkę w zapowiedziach Vespera gdzieś u nich na stronie, I właśnie ten raptor przykuł moją uwagę i nie mogę się tego doczekać. To jest też świetna przygodówka z dinozaurami w roli głównej i z takim naukowym zacięciem. Naprawdę bardzo dobra, bardzo mocno polecam, idealna na wakacje. Tak samo jak... Dobra, przejdźmy sobie na razie do młodzieżówki. To jest ostatnia młodzieżówka i jedyna młodzieżówka obyczajowa. Jak widzicie, bardzo rzadko sięgam po takie książki obyczajowe. Bardziej lubię takie z historycznym <laughs> zacięciem trochę. Więc Lista Szczęścia Rachel Lippincott. Już o tej książce też Wam ostatnio gdzieś tam w jakichś filmach mówiłam, ale chcę ją pokazać raz jeszcze, ponieważ uważam, że ta książka powinna zostać wydana w czerwcu. Ona została wydana w marcu. Moim zdaniem to był błąd, ponieważ to jest bardzo wakacyjna historia, ma bardzo wakacyjny vibe. Chodzi o to, że mama głównej bohaterki umiera. <laughs> Dobra, to nie jest jakiś specjalnie miły wakacyjny vibe, ale chodzi o to, że Emily odkrywa listę, którą jej mama zrobiła, gdy miała naście lat. No i Emily postanawia pójść jej śladem i też zrobić te wszystkie punkty z tej jej listy, żeby w ten sposób zbliżyć się do swojej mamy. I ta lista obejmuje na przykład właśnie spanie pod gołym niebem, czy kąpiel nago w jeziorze, to chyba najbardziej zapamiętałam właśnie z tych punktów na liście. No i towarzyszy jej w tym jej taka bliska przyjaciółka Blake, która jest przekochaną postacią. I jest to książka o pierwszej miłości, też trochę o odnajdywaniu swojej tożsamości, o żałobie, naprawdę w bardzo fajnym, takim trochę wakacyjnym stylu, nawet bardzo wakacyjnym stylu. Ta książka ma bardzo wakacyjny vibe, pomimo takich dosyć trudnych tematów, które czasem tutaj się pojawiają, więc bardzo mocno polecam, bo kiedy, jeśli nie w wakacje, ją przeczytać, więc bardzo, bardzo mocno polecam. No i przechodzę do dworskiej tancerki Shin Kyung-suk. Tutaj z kolei miałam takie skojarzenie z Pocahontas. Nie wiem czemu, ale Pocahontas kojarzy mi się z wakacjami, a tutaj mamy taką koreańską Pocahontas, że się tak wyrażę. Mamy tutaj historię Regine, która jest dworską tancerką. Akcja rozgrywa się pod koniec XIX wieku w Korei i właśnie do Korei przybywa francuski dyplomata Colin, który zakochuje się w naszej bohaterce, ściąga ją do Paryża. Nie powiem, co tutaj się wydarzyło, poza tym, że no ta książka łamie serce. Ja tak płakałam, tak bardzo mocno płakałam, kiedy ją czytałam. Nawet nagrywałam film o książkach właśnie, które złamały mi serce, coś w tym stylu i to była jedna z tych książek. Ona jest przepiękna. Jeżeli lubicie właśnie takie książki z historycznym zacięciem, naprawdę bardzo mocno polecam. Też jeżeli lubicie historię Pocahontas, jeżeli lubicie płakać na <laughs> książkach, nie wiem dlaczego w wakacje ktoś miałby mieć ochotę, żeby płakać na książce, ale jeżeli ktoś ma taką ochotę, proszę bardzo, naprawdę bardzo mocno polecam. To jest moje odkrycie tego roku, bardzo duże, więc bardzo mocno kocham. No i na koniec przechodzę do Battle Royale. Battle Royale, jak ja kocham Battle Royale. Tutaj skojarzenie z wakacjami jest takie dosyć makabryczne, bo chodzi o to, że mamy tutaj wycieczkę gimnazjalistów, tak? I oni zostali porwani No i wrzuceni na wyspę, <laughs> gdzie muszą się wybić. No ta wyspa skojarzyła mi się z wakacjami. To znaczy nikt raczej nie chciałby trafić na taką wyspę, gdzie każdy każdego musi zabić, gdzie może przeżyć tylko jedna osoba, a to jest naprawdę świetna książka. Wiem, że sporo osób narzeka na to, że nie mam czasu na czytanie, nie mam czasu na czytanie, ta książka to taka cegła. Wakacje tego czasu powinno być nieco więcej. Jeżeli chodzicie do szkoły, pewnie macie wolne, jeżeli, nie wiem, pracujecie, bierzecie urlop, proszę bardzo, idealna książka na urlop. Trochę gruba i ciężka, ale naprawdę warta przeczytania. Też ona jest taka fajna pod kątem takim, że no z jednej strony jest bardzo zaskakująca i pełna akcji, ale też ten cały aspekt psychologiczny tu jest bardzo dobrze zrobiony moim zdaniem, poprowadzony. Właśnie jak przyjaciel zdradza przyjaciela, wbija mu sztylet w plecy, dosłownie. To było coś genialnego. No i kocham tą książkę, bo wiecie, Mitsuko, moja ulubiona postać, właśnie tak nazwałam moją Mitsi, mojego kotka, jestem cała podrapana przez nią właśnie, charakter Mitsuko w Mitsi gdzieś tam chyba trochę drzemie, tak mi się wydaje. <laughs> Więc Battle Royale, Battle Royale, Battle Royale. Błagam Was, czytajcie tą książkę, bo jest genialna. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film, także mam nadzieję, że pokochacie te książki tak samo jak ja. Jeżeli je czytaliście, to mam nadzieję, że je kochacie tak samo jak ja. A jeżeli ich nie kochacie, to napiszcie, błagam was, dlaczego, bo jestem tego ciekawa. Wiecie, są różne opinie o książkach. Nie ma książki, która podobałaby się wszystkim, więc co jeszcze mogę powiedzieć? No teraz mam największą obsesję na punkcie tego, więc błagam was, czytajcie albo słuchajcie w aplikacji BookBeat, jakby co, jest ta książka, już wam mówiłam, więc na koniec jeszcze raz tylko przypomnę o moim kodzie Anita do BookBeat, link znajdziecie w opisie poniżej, więc to tyle. <laughs> To tyle, mam nadzieję, że to przetrwaliście i że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli Wam się spodobał, będę wdzięczna za łapkę w górę, to pomaga algorytmom YouTube'a. Za komentarze też będę wdzięczna. Piszcie też, jakie Wy książki zamierzacie przeczytać w te wakacje, albo jakie książki mi polecicie. Może zrobię filmik właśnie o tym, że czytam książki polecane przez Was. Tylko musiałabym wiedzieć, jakie książki, więc czekam na Wasze propozycje w komentarzach poniżej. I bardzo dziękuję za zobaczenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Kochajcie Karamisa tak samo jak ja. Trzymajcie się, pa!
'Cause I don't wanna wait no.